Pani Moniko, znamy się 2 lata. Jeszcze nie znaliśmy, nie wiedzieliśmy, co pani napisała w tej książce, ale ja zamiast mówić, to pozwolę sobie odczytać najpierw. Stowarzyszenie Miłośników Świerż i Ziemi Świerżowskiej uchwałą pierwszego walnego zgromadzenia z dnia 12 czerwca 2016 roku przyznało pani Monice Oleksa tytuł Honorowy Członek Stowarzyszenia Miłośników Świerż i Ziemi Świerżowskiej. Zarząd i członkowie Stowarzyszenia Miłośników Świerż i Ziemi Świerżowskiej pragną Pani gorąco podziękować za dotychczasowe zaangażowanie, wsparcie i rozsławianie naszych Świerż na kartach literatury. Życzymy dalszych sukcesów literackich. Podpisano Zarząd Stowarzyszenia, Świerże, dnia 12 czerwca 2016 roku.
Pani Ewo.
Ja też.
Jestem ogromnie wzruszona.
I tutaj jeszcze, jak była Pani na zakończeniu projektu, foldery były jeszcze nie gotowe, a teraz są, proszę uprzejmie.
Tak. Dziękuję. A czy możemy tak sobie zdjęcie z całym członkami?
A to za chwilę jeszcze, dobrze? Możemy jeszcze chwilkę.
Oczywiście.
Oj.
Aha.
Już jak tak się zrobiło.